Cześć, z tej strony ja, gaspi119, witam was w kolejnym filmie z Space Marine dwójeczki z Rodem i Makiem tutaj. Przywitajcie się, chłopacy.
No hej.
Jesteśmy w mieście Hive City, w ogóle jak...
No co?
Cześć.
<laughs> Zaciszyła
<laughs>
W ogóle jak tak czekałem na was, bo mieliśmy chwilę przerwy w nagrywce, to popatrzyłem sobie na w ogóle jak to wygląda wszystko wokół i albo my jesteśmy tak kurwa wysoko, <laughs> albo tak wygląda cała atmosfera planety, nie?
Może być, ale fajnie tutaj gwiazdy widać.
Ale ja podejrzewam, że jesteśmy tak kurwa wysoko, bo wyżej od tego to nic nie ma.
No, wyżej jest.
No.
Wyżej jest wola imperatora.
A ja powiem tak.
Tak, w ogóle patrz, jak cały czas Hive wyrzuca nowe kurwa stwory.
Tak. Ja powiem inaczej. Komu to się kurwa <laughs> chciało budować?
No, niewolnikom.
Fanatykom, niewolnikom.
I Rodowi.
I
<laughs>
Hej.
Roderikom.
I Roderikom.
Ha, ha, ha. Przemsań, przemsań.
No Rodo, przecież jesteś zawodu budowlaniec, no
<laughs>
W ogóle, ten, czekaj, Maku.
to...
Ogarnąłem, o co chodzi z tymi trybami miecza.
No.
Jeżeli masz tryb wysoko, to bijesz jakby stricte w jedną osobę, a jak masz tryb ten taki na dół, to bijesz powierzchownie.
No. A ty przytrzymać, tak, żeby mieć tryb?
Tak.
No dobra. Joink.
Kurwa. <laughs>
Byłem szybszy. Łomatko bosko, ale mi klatkuje.
A mi nie.
Znaczy mi tak, bo stwierdziłem, że fajnie będzie, jak będę grał z wami, sobie pobiorę coś w tle.
O! Idzie tam. O kurde!
No to nie
Więcej ich jest.
Tak, wiem, właśnie idę tam mu pomóc trochę zemrzeć.
Rzemzaj, Rodo, rzemzaj!
<clears throat> O kurde, to nie był dobry pomysł.
Ogólnie ciężko tam też tutaj trochę przejść.
Nie, już jestem.
O! Nie zdążyłem kliknąć. Dobranoc, smacznego, własną łapkę się udow.
Ła!
W ogóle ciekawe jest to, że ta krew tak szybko z nas znika.
W tym samym czasie.
Bo wiesz co, to jest efekt wizualny i też ciężko, żebyś cały czas był, wiesz, kupujesz sobie specjalnie DLC, żeby coś widzieć, a potem masz cały czas brązowo, znaczy czerwono, nie? To jest na takiej zasadzie, efekt po prostu wizualny, który znika.
Amunicja to jest ten pistolet boltowy. Melta.
Mordo wyrzucił ją.
Tak.
Mhm.
Plecy mamy.
To się bronimy, panowie.
Idzie tu jakiś... Co to kurwa za czerwone gówno tam wyszło?
Gdzie?
Gdzie?
Na lewo, na tej platformie przed nami.
Snajper zakrwawiony. Ała, ała, ała.
Idą duże.
Snajper.
To jest kolejny. Fajnie, że czasami wysiada na czerwono te takie. Mieczyk, piękna sprawa.
No mieczyk jest OP, kurwa.
Ty, chłopaki.
To.
Tak by the way, tam coś żyje.
Gdzie?
Co żyje?
No bo to jest to, skąd one wychodzą.
A.
Jajo, hajwa.
Rodo, ledwo żyjesz. Masz steampaka?
Czekaj, ja wciągam się zaraz czegoś.
Trzeba znaleźć mu chyba Simpaka.
O, dobra.
Masz? Nie masz?
Jeden.
Masz.
Znaleziony. To jest karabin boltowy, automatyczny. Nic więcej nie widzę.
Przegrupuj się.
Coś tu jeszcze jest po drodze, nie?
Nie, raczej nie.
Use the controls to restore power.
Rodo, chodź tu.
Gdzie?
Tutaj.
Idę.
On ma Steam, ale Rodo wziął już. Maku, weź sobie ty.
No, ty weź się.
Ulecz się.
Myślałem, że masz tego, jak to się nazywa?
Amo?
Relikt.
Relik, no.
No to i tam szukajcie, ja sobie odpalę tutaj taksi już.
No to tak już jak nic nie ma już więcej.
I co się dzieje? Czyli teraz pewnie musimy zejść na dół.
Ta.
O, matko święta.
Good. Proceed.
A nie, tędy możemy iść.
Znaczy no wiadomo, idziemy na dół, ale inną częścią mapy, żeby nie było, że robimy backtracking, nie?
Uuu, boltowy karabin snajperski.
Co? O, nowa rzecz.
They're like seeds carried by the wind.
Co testuję?
Możesz testować.
Their only motive is to devour and
Dobra, to się bawię się snajpera.
Ja mam tego Oculusa, on jest spoko.
expand.
Karabinek boltowy Oculus, jest zajebisty.
Szkoda, że tu nie można kucać.
O nie, latające gnoje. Nie podoba mi się to.
No, poleciały.
Ale mogą sobie przylecieć.
Ale ogólnie chyba lorowo by nas atakowały, co nie?
Patrz, tam są nasze statki daleko. Co?
Lorowo by nas te gówna atakowały, te latające dalej.
Taki nie. Zależy jak chce Hive.
Cut them down.
Ale kogo? A, to są.
Snajper!
Uuu. Snajper śpi.
Drugi snajper.
Śpi.
Reloading.
Trzeci śpi.
Meduzy.
Changing magazine.
Te duże mam na trzy strzały w głowę, ale kończy mi się amunicja już do niego, czyli mam amunicji.
Come forth and be slaughtered.
A, zaraziłem się, super.
Reloading weapon. Ammunition depleted.
To jest skrzynka z amunicją jakby co.
Mhm.
Munitions secured.
Gdzie?
Na końcu tutaj, gdzie ja stoję.
Dobra.
Clear that obstruction.
Which obstruction, bo ja nie wiem, o które chodzi.
Tutaj.
A, tu, interakcja. Ty Wiedźmin, kurwa, spacja majster.
<laughs> Ej, pomogło.
Aha. A, jesteśmy na dole, dobra.
Mhm.
To fajnie.
Oho.
Strzelające, strzelające.
Special tactics.
O nie! Nie, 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 tak mi nie rób, tak mi nie rób.
Kurwa, weź mi brada.
Zjadł mnie.
On your
Wstaję.
You underestimated the enemy.
Zabijam, zabijam. Dobra, Maku zabija.
Need to reload.
Nic nie widzę, jestem pod trucizną. Mogę ci tu jakoś... Nie, nie mogę tego zabić. Użyj windy, aby dostać się do placówki.
Trzeba się tam przegrupować.
A najpierw przeszukajmy, czy coś tu nie ma.
Znaczy już było to przeszukane.
Tu nie, bo to jest za winda, Rodo. Amunicja jest, no.
Tu nie było. Tutaj na windzie może być sporo, ale ta winda będzie miała jeszcze jakąś akcję na sobie. Ona jest za duża, żeby tego, tak po prostu sobie nią jechać.
Tu jest ten, ciężki klej bortowy.
Tu też jest pełna broni.
Pełen gotowy Oculus.
Ciężki karabin boltowy, automatyczny karabin boltowy. O!
Będzie boss.
Tu jest impact.
Ty jest nówka. Karabin, ciężki karabin boltowy ma właśnie.
Tu jest kolejny, Rodo.
Biorę tego. Chcesz wziąć sobie tego medyczka, czy ja mam wziąć?
Maku może wziąć. Ma mało HP.
Ja się pyknę i se... Rodo, tu masz ten ciężki klej boltowy, on jest fajny.
Lecą gówna!
Dobra, dobra. O nie.
And they have ours.
Nie jest dobrze.
Fortunate for them.
Jakieś latające gówno będzie na pewno, bossowe.
Dlatego wszędzie ciężkie karabiny są boltowe.
No.
Mhm.
I dużo amunicji.
A!
Jeżeli gra daje ci amunicję, apteczki, to wiedz, że coś się dzieje.
Co to ja wywalę snajperkę.
Będą mieć łańcuchy, jak nic.
Ta. Biją łańcuchy.
Protect those chains.
Dlatego tyle było ciężkich, żeby walić snajperki.
O, przyszły tu.
Idę.
Kurwy bite, no.
The Emperor protects.
A ładu!
Another one dead.
Ała. Któryś strzela do mnie gdzieś. Który łańcuch, który łańcuch?
Nie wiem, nie widzę.
Tam.
Tamten.
To do mnie strzela, gdzieś tu coś kurwa do mnie cały czas strzela.
Gargoyles attacking the chains.
A tu!
Bo
Jestem zarażony, ich pełno tu jest. Dobra, padły.
Uzupełniam ammo. A, padłem.
Biegnę. Znaczy próbuję, bo trochę ich tu jest, kurwa.
Nie miałem szans, bo rzucił mi się na plecy. Uważaj, na plecach jest.
No time to rest.
Wiem.
You must be more vigilant.
Maku leży. Coś lata, bo mają berserki.
They harry the chains.
Leżę. To jest spoko, mam relikt, poradzę sobie.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Mam relikt, poradzę sobie, biegnę do maka od razu.
Mhm.
Zajmijcie się tymi łańcuchami, ja spróbuję. Ała, kurwa, jednak nie.
Come on, get me up!
Łańcuchy 35%.
Będę padał. Chyba.
Jestem, sorry, miałem wbite. Mam radę świetlną.
Padłem.
Wodospad.
Ale to jest pierwszy zgon od dłuższego czasu czyjś, nie?
No.
No.
Dobra.
Nie patrzyłem pleców i mi się uwiesił jebaniec.
Trzeba się zebrać.
Dobra, na pewno snajperkę od razu wywalam.
Mhm.
I tu weźmy sobie te ciężkie boltery. Jak macie okazję. Tu jest jeden.
Wiesz co, ja zostaję przy plazmie.
I tu masz gaz pierwszy jeden.
Ja sobie wezmę ten ciężki. Weźmy wszystkie stimpaki.
Nie mogę podnieść go. Tutaj tego.
Też nie mogę.
Bo, nie wiem, może masz?
Chyba że trzeba najpierw interakcję zrobić.
Nie, tu jest. Mi się zbugował.
A tak, no musisz interakcję wziąć.
To odpalaj interakcję.
Też nie mogę go podnieść.
Dziwne.
Może się zbugowały. No trudno, no.
Zaraz zobaczymy.
O kurwa, umiejkę jakąś specjalną mam na mieczu. Kliknijcie raz prawy i E. I jeszcze raz potem prawy.
O, ciekawie.
And they have ours.
No nie można podnieść żadnych rzeczy z ziemi. Coś się zepsuło.
No to lecimy na <clears throat> tym, co mamy na sobie.
Pierwszy łańcuch będzie tutaj na tym. Koło mnie. Tam gdzie Maku stoi.
Protect those chains.
Dobra, pierwsza poszła.
Drugi chyba był tu?
Tam, ale tu idą te. Kurwa, ilu was tu jest? Gdzieś lata jakieś kurestwo chyba berserków mają.
No właśnie nie widzę go, wiesz? Najgorsze jest to, że nie widzę tych skrzynek z amunicją.
Gargoyles attacking the chains.
Chyba coś się kurwa zepsuło.
Tu są. Granaty. Granaty można podnosić, amunicji nie.
Deploying crack grenade. Changing magazine.
Aha.
No one behind.
Help.
Pomagam ci. Ale jednak nie.
Wstawaj.
Dzięki.
Zabijam, zabijam.
Dobrej. Padłem. Znowu dostałem od pleców. Ale kurde, za plecami nic nie było.
Są te kurwa małe gówna strzelające najgorsze.
Nie, trzeba łańcuch szybko.
Dobra, czyste, jestem zarażony.
Dobra.
Padłem.
Tak wam mogę pomóc.
They have me down.
Spokojnie, spokojnie, ja mogę sobie siedzieć, ja mam relikt.
Ah.
Dobra.
Jest trochę ciężej, trzeba kurde znaleźć jakiś sposób na to.
Leżę.
I must
Makupat.
Dobra, dobra, o kurwa.
Ja mam śmiertelną ranę.
target destroyed. I have you.
Kurwa, wstawaj, Rodo, zebrałeś się!
One misstep is all it takes. They harry the chains.
Halo?
Biegnę do ciebie, Maku, biegnę, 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 biegnę.
I am with you.
Kurde. Wziąłem zajebał od tyłu.
They will pay dearly for this.
Już po mnie.
Kurwa. Ale tak kurwa skerowałem to.
No, wiesz co, jakby były te skrzynki z amunicją, dałbym radę, ale tak to mi się amunicja wszędzie skończyła, nie mogłem podnieść broni.
No ale w ogóle nie dało się podnieść nawet stimpaków ani granatów. Może teraz się będzie dało po tym restarcie, może coś się zjebało po prostu wtedy.
No, odpal windę może od razu.
Znaczy nie, wolę na razie pobiec do tego kurwa stimpaka. Zobaczę, czy ja mogę go podnieść. To nie mogę podnieść stimpaka, coś się zjebało.
Może być tak, że wiesz, my podnieśliśmy wcześniej i gra sugeruje to, że ich tutaj już nie ma.
Ale przecież wcześniej się dało podnosić takie rzeczy. Po prostu gra stwierdziła, że jesteśmy za dobrzy.
Ty.
Reloading.
A gdzie jest skrzynka z amunicją? A tu.
No właśnie, to jest bardzo dobre pytanie.
Są tylko granaty.
Też tu była i nagle nie ma. Nawet ja nawet granatów nie mogę podnieść.
Znaczy ja granaty mogę, ale na przykład nie mogę stimpaków.
No, nie mogę amunicji w ogóle nic.
Ja tylko broń mogę podnieść.
Chyba będzie reset, panowie.
Dobra, ostatnia próba przed ewentualnym resetem.
No, spróbujemy, może nam pójdzie.
Meltę oddałem, wziąłem sobie cięższy karabin.
Tak, nie bierz tej melty. Tu będzie pierwszy łańcuch, musimy się skupić.
Mhm.
Drugi będzie tamten.
Drugi będzie tu.
This way.
Za nami. Niech sobie polecą i teraz.
Protect those chains.
Padło? Dobra, weźmiemy pod drugi.
Dobra, teraz wyczyśmy z tyranidów. Na dole tutaj.
Plecy maku masz?
Dobra, teraz to nie tutaj. Nie tam, dobra.
No mówiłem, że tam.
Zdjąłem te małe kurwy strzelające.
Gargoyles attacking the chains.
Mhm.
Plecy mam jakieś, to do mnie strzela w plecy.
Przeładowanie. Patrzę, nie widzę. Dobra, widzę.
Reload.
Już go nie ma.
Dobra, czyszczę.
Coś do mnie strzela, nie widzę co.
Plecy przyszły.
Throwing a crack grenade.
Snajperzy. Strzelają przez kontenery, co to kurwa jest?
Plecy dostałem. Plecy macie, plecy macie.
O kurwa, widzę właśnie.
They harry the chains.
Wstawaj, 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 wstawaj. O, padłem.
No kurwa, przez kontener strzela jebany.
No właśnie mówię, kurde.
Lecę.
Maku, weź strzelaj w te łańcuchy.
Czekaj, podnoszę. Rodo, ubezpieczaj mnie.
Ubezpieczam.
Overwatch on the lift mechanisms. We are going to fall at this rate. Hold nothing back.
19% zostało.
Snajper. Biorę snajpera na mele. Chyba ostatni łańcuch.
Leżę.
Biegnę. Kurwa, może jednak nie?
Ale padłem tylko raz sam ranę śmiertelną.
Idę ci pomóc. Podnoszę go. Wstawaj.
Łańcuch ostatni.
Weź się już tam ich napierdalajcie, kto próbuje odgonić. Spadamy.
A, padłem.
Spadamy.
Dostałem plecy.
Spadamy, 0%, spadamy. Przegraliśmy chyba. Chociaż? Kurwa, wiecie co jest kurwa śmieszne i zabawne?
Te. Mhm.
My byliśmy na końcu.
Te.
Dosłownie już podchodziliśmy pod koniec.
Te, tylko wiesz, jak strzelałem ci przez kontenery. <laughs>
No.
Czekajcie, nie idźmy tam na razie. Zobaczmy, czy ogólnie tutaj jakąś amunicję znajdziemy. Tu.
Znaczy nie, najgorsze jest to, że te wszystkie steampaki powinno dać się podnieść. One się po prostu zbagowały. Musimy zrestartować grę, Maku.
To weź może ten, wczytaj chapter, albo weź nas do menu.
No ale ostatni punkt kontrolny się wczytuje, po prostu musisz zrestartować grę. My się w tym momencie pożegnamy ze wszystkimi, więc widzimy się w następnych odcinkach. Na razie, cześć, do widzenia.
Adios.